Co wiesz o organach?
Pomału.
Chcesz poznać pasjonującą historię tego instrumentu? Organy Michała Englera w Bazylice Krzeszowskiej w niedzielę o szesnastej czterdzieści pięć w Telewizji Wrocław.
I tak mieszkanie. Chodź tu tak mieszkanie robić, chodź. Taką pasterniczka. Kuba nie wolno. Tam be.
W roku dwa tysiące ósmym Jupitery często były skierowane na sportowców z Dolnego Śląska. Bronili oni honoru naszej reprezentacji podczas Igrzysk Olimpijskich w Pekinie. W sportach drużynowych nie zawsze było tak dobrze.
Jak chcesz, żeby się babo zjadł.
Arkadiusz Dziubek, witam Państwa i zapraszam na sportowe podsumowanie roku dwa tysiące ósmego na Dolnym Śląsku. Zaczynamy od Igrzysk Olimpijskich, bo one są solą sportu.
To mało?
Na nie czeka się cztery lata. Ważny jest sam udział, a to jeżeli uda się zdobyć medal, to jest spełnienie marzeń każdego sportowca. Maja Włoszczowska przed wyjazdem do Pekinu mówiła, że jedzie po dobry wynik, że stać ją na miejsce w pierwszej dziesiątce. O medalu nawet nie marzyła. Tymczasem udało się zająć drugie miejsce i wywalczyć srebro. To sukces zawodniczki, ale także całej grupy dowodzonej przez trenera Andrzeja Piątka. Przeżyjmy to jeszcze raz. Maja Włoszczowska w Pekinie.
Ba.
Zawodniczki widzimy wkąpane w słońcu.
Tu.
Maja Włoszczowska startująca dziś z drugiej linii.
Ale on
Ola Dawidowicz startować będzie z trzeciej. To oczywiście wszystko wiąże się z rankingiem, jaki w tej chwili w Światowej Federacji Kolarskiej mają zawodniczki.
Oj, tata. Oj, tata.
No i ruszyły do tej rywalizacji. To, co podkreślała Maja podczas mistrzostw, no i mamy kraksę już na początku.
A gdzie tata? Babo?
Tutaj przewróciła się Chinka, przewróciła się też Nowozelandka Rosara Joseph.
O, babo, gdzie pan babo jest? Widzisz tam? Widzisz? Tam siedzi babo. Ja się boję, ja uciekam.
Poczekajmy na Polkę, a tymczasem godzina czterdzieści pięć minut z drobnym ułamkiem, ale dla Niemki czas nie ma znaczenia.
<laughs>
Jest tu ta szalona radość.